Czego pecha nie widziałem, co do mapy.
Dobra, jak ta mapa wygląda?
Oto. Ej!
Jest po bani jeden. Dobra, i ten po bani. No.
To był mój chyba.
Co? Nawet asysty nie masz.
Widziałem na głowę.
Nawet asysty nie masz.
To widzę, ale no.
Wetam.
Czemu?
Sforsowało dwóch drzwi. Z jakimiś M P gównami są. I mogą cię dojeżdżać w teorii od pleców nawet. Jakie kurwy.
Minus siedemdziesiąt. A, typa.
Czekaj. No tu na blisko jest ty. Dobra. No.
Moje. Wszystko moje. Góra.
I co tak żeś narzekał na to Terra?
Jepałem.
Jest ciemnia jeden. Dobra, nice. Plantuję. Patrzysz mi sufit tutaj, czy nie ma go gdzieś nade mną? Chyba nie ma. Jest ciemnie jeszcze.
Gruby.
A myślisz, że we dwóch od początku wskoczyli?
Nie wiem. To jest.
Jest u góry, no. Za tym biega. I rampa jest jeden.
Padł na dół.
Ale ich wybejtowałem.
No.
Powinienem mieć dwie asysty za to, co teraz zrobiłeś.
Jeszcze co.
No w sumie kile by mi się bardziej przydały, fakt. Jest obok rampy jeden. Wow! Minus dwadzieścia sześć. Dobrze, dawaj gnoja.
No to żeś go dał.
Ło!
Jest dwóch, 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 jeden góra dół i jeden ma sześć. Ostatni ma sześć H P. I on był gdzieś tutaj za, za tym. No, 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 o to chodzi.
Uuu, lecimy.
Ja już sprawdzam rangę, nie? Co dostałem. <coughs> Kurwa.
Spokojnie, nie duś się.
Musiałem. Za to, co zrobiłeś w tej rundzie.
No.
Basen.
Ja, ja wyjazd.
Kurwa, basen, basen. Czy jak to się tam... Akwarium? Chuj wie. <laughs> Nie wiem, jak to się nazywa.
Akwarium.
No, jak na to mówimy? Weź tam podejdź, podbiegnij tam.
Ja, ja mówię na to okno, co?
Obserwacja. To jest obserwacja.
Obserwacja. Obserwatorium.
Nie, obserwacja, tak było w lewym górnym rogu napisane. Obserwacja chyba. Jest obserwacja, no.
Dół wyszedł, dół wyszedł. I, ok, i okno schody.
No kurwa! Minus czterdzieści osiem w dwóch. Co za fiutas? Czemu ja mam trzy, dwa, pięć?
Zaobserwowałeś go?
Ale taktyczny smoke. Jest obserwacja. Dobra, leży. No i chuj w dupę.
Jeszcze one. Aha, bo to ty zginąłeś.
No, a... Pali.
Ja nie widziałem.
<laughs> Widzisz, był chłop.
Eko. Dobra. Idzie do eko, no.
<laughs> Ale podobał mi się twój short call. Dobra. <laughs>
Dół, małe.
Ty to wiesz co? Ja mam pomysł. O, są. U mnie. Daj ci flesza. O kurwa, spadłem. Dobra, jak tylko będą wychodzić, pizgasz w nich od razu. Ja ci fleszuję ich ładnie tutaj. Dobra, dali smoka. Nice.
A, zbejtowany. Ja miałem kocha. Ja nie gram w R P.
Dwóch, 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 minus osiemdziesiąt cztery, jeden. Uuu, ale flick shot! Mamy to!
S, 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 S.
S S S?
Kurwa, ranka pie? Nie ma. Chuj.
Ta, jest, w dupie. E, kurde, jakby tak posprzedawać te skiny i załatwić sobie coś jeszcze?
To.
Nie wiem. No, bo, nie no dobra, na pewno rękawiczki, tfu, naklejki będę trzymał, ale... Zobaczymy jeszcze co z resztą rzeczy.
Nie.
Nic?
Panie.
Dobra, z draby i przyszedł na elektryka. No.
Kurwa, lołka. Ja dostałem od razu banie. Nie ma odnogi.
Ja stoję obok draby. Ale uważaj, bo ci może z maina przejść, nie? Ja tą smoka dorzuciłem.
To już ten czas.
Okej.
Chuj czekałeś. Aj, myślałem, że dobiję. To dobrze? Main.
Okej.
A to chyba main jest, nie?
No, w razie czego scrollem możesz pingować.
Mam pingu. Pozbyłem się tego.
No to nie fajnie. Dobra, patrzę maina na blisko.
Do lewej był.
Okej. Aha.
No! Szybko i sprawnie. Main. Deagle.
Masz flesza?
Tak.
Nie dorzucisz.
Wszystko dorzucę.
Do lewej, do prawej jest. Dobra, jeden śpi.
Kurwa.
Tak.
Moje flesze. Nie Pąkowskiego.
Wiedziałem. To było zbyt obvious, bo jeden i drugi krok zrobił. A to, że w sumie tam stał i czekał, to...
Jak jeszcze tak będą dwie rundy, to może stanę na respy, co?
O nie. My jednak chcemy wbić tą rangę, nie? W tym sezonie... Kurwa.
W sezonie.
Ta, żeby skina dostać.
Ej. Jak patrzysz?
Nie patrzyłem. Main był?
Nie wiem.
Bez paki. Kurwa, kucnął.
No, kucno.
Czemu ludzie posiadają kontrol w klawiaturze? Sprawdzę od noga. Chociaż... Dobra, main nic. Od noga chyba też nic. Dobra, nice. Śpi.
Kurwa, jak łatwo.
Zakładam, że my też będziemy mieli problemy. Chyba. Dobra, nice.
Jeszcze jeden. Przechodzi do boku.
A niech se kurwa i przechodzi, nie?
No i klasa.
Very nops, very nops. Przeszedł.
Kurwa, jak mam... Wygląda jak...
Wyszedł jeden.
No to jak Pago.
To znaczy?
Ten drugi raz nie mogę flesza wyrzucić jakoś porządnie. Mi się odbije.
Znaczy, bo tu można by jakoś skanować. Albo i nie. Się w jakieś okno celowało, pamiętam. O, widzisz? Bym go przeskanował.
O no. Prawda.
Dobra, i co gramy?
Nic no.
Dawaj odnogę, dawaj odnogę, chodź. Zagramy na krótki dystans, a nie na długi. Wiedzą chyba o nas, wiesz?
Na B S-ie, na B S-ie jest. Jak cię nie słyszał, to go masz. Ty, spadł tam. Idzie od starego. No stary B S będzie. O tu. No. Boże święty.
Chciałem wziąć uspa, ale no.
Jak ja zobaczyłem, że ty mrówek szukasz, to miałem takie, o ja pierdolę, chyba pingu dostał, nie?
<laughs> Bo chciałem uspa znaleźć, ale to nie, nie będę kurwa grzebał, bo jeszcze mi wyjebie bąka.
<laughs> Nie będę, kurwa, grzebał w tych mrówkach.
<laughs>
Pierdolę. <laughs> To było totalne R N G, czy ty trafisz tego heada, czy nie, ale no udało się. <laughs> Dobrze wylosowało. Ała. Ostrzegaj, jak rzucasz. Jak mi zrobili? Jeden o tu, no, a drugi na starym. Stary bez tam, tam wiesz. Oho.
Tak sprytowo.
Ty. No. Chociaż wydaje mi się, że on po prostu spierdolił się z tej drabiny.
No, no, no.
<laughs>
<laughs> Ja się tak...
Jak zbejtował. Dobra, dawaj, Eko i Nexta wygrywamy. Ja tu jeszcze jakiegoś flesza wezmę. Drabą? Dawaj drabą. Spalili. Masz flesza? A.
Jest w trawie. Dawaj jako, no dawaj, ruchy.
Nie.
Tak się nie przyjdzie.
O, w sumie ta, bo to pizdy są.
Będzie żywej duszy.
No. No to się rozjebałeś na psach, chyba. No.
No ja pierdolę, ale to tak biegnie, on biegnie. Biegnie i strzela, rozumiesz to? Drabinka. Drabinka.
Widzisz, mówiłem.
No, był na drabince. Palce se tam w pizdę wsadzał chyba.
<laughs>
I co?
O, jasne.
No i ile mam cię jeszcze, kurwa, boostować?